Co to takiego powstaje w warsztacie u Jacka? To powstaje jedna z dwóch płyt grzewczych, która ta będzie przykręcona do dolnej części, do prasy, a druga będzie ruchoma razem z tłokiem. Jak ja sobie to wszystko wymyśliłem? Ano wymyśliłem sobie to tak, żeby nie robić grubej płyty i nie wiercić tutaj otworów. Wymyśliłem sobie tak. Tutaj jest kostka stalowa, kwadrat 20 na 20, kwadrat 20 na 20, kwadrat 20 na 20. Tu jest okrągła dwudziestka. Tu już jest wsunięta grzałka FI 15, 300 W na 220 V. Tu w tym środkowym to oczywiście będzie od strony przeciwnej niż będzie obsługa. Z tej strony będzie zamontowana czujka, która będzie regulowała temperaturę. Jak temperatura osiągnie na przykład 130-140 stopni, po prostu ten regulator będzie wyłączał grzałki. Będą podłączone 4 grzałki pod jeden. Na razie mam jedną grzałkę, teraz muszę dokupić jeszcze drugą. No i zobaczymy. Jedną chcę zamontować z tej strony, z tej, ale tutaj też zrobię otwór, bo później będzie mi trudno przyspawać. Chociaż te spawy nie muszą być mocne. A z tego względu, że te spawy mają tylko zabezpieczać przed przesunięciem tych części na boki. A resztę to płytę przecież moja prasa nie będzie w stanie zgnieść tego materiału. Z jednej strony będzie płyta, z drugiej strony będzie płyta i pomiędzy dwoma płytami będzie umieszczona forma, która będzie wstępnie nagrzewana, a później będzie guma wulkanizowana. No ale to wszystko w przyszłości. Na razie tak. Tu jedna grzałka, tu zrobię też na miejsce na drugą, może nie będzie potrzebna. W górnej części będzie grzałka po przeciwnym miejscu a tu będzie w dolnej części regulator. No może zrobię tą grzałkę blisko tego kwadratu na środku. No może tak będzie lepiej. A tu będzie tylko zabezpieczenie, że się coś z płytą nie stało. Jak macie jakieś ciekawe porady odnośnie tego mojego pomysłu, to chętnie skorzystam. Zapraszam Was na Facebooka, na grupę Tokarki Frezarki, motory zabytkowe, kupno, sprzedaż, porady. Link pod filmem, jednym z wcześniejszych filmów Tam mój najnowszy zabytek o zakupach coś tam było. Także zapraszam. Już jest koło 100 osób. Nie wiem jak dzisiaj, bo jeszcze dzisiaj nie patrzyłem. Dziękuję.